W niedzielę w Biskupcu odbyły się dożynki powiatowo-gminne. Tradycyjne święto plonów i wszystkich rolników rozpoczęła msza święta w kościele świętego Jana Chrzciciela. Następnie barwny korowód dożynkowy złożony z reprezentacji sołectw i zaproszonych gości przemaszerował ulicami miasta w kierunku placu apelowego na terenie byłej jednostki wojskowej. Na pięknie przystrojonej scenie starostowie dożynek przekazali chleb na ręce burmistrza Biskupca oraz starosty powiatu olsztyńskiego. A już chwilę później nastąpiła prezentacja wszystkich sołectw biorących udział w dożynkach. Gminę Biskupiec w tym roku reprezentowały sołectwa Biskupiec Kolonie, Borki Wielkie, Bredynki, Kamionka, Kobułty, Lipowo-Adamowo, Rudziska, Rukławki, Sadowo, Stryjewo oraz Węgój.
Sołtysem od kilku lat Biskupiec Kolonie biorą czynny udział w dożynkach. Biskupiec Kolonie, bardzo Was serdecznie razem z tą naszą, jak mówi sołtys, Państwo dziękuję za pomoc Radzie Biskupca w stronę Bęsi.
Po okolicznościowych przemówieniach zaproszonych gości na scenie wręczono wyróżnienia dla rolników zarówno z gminy Biskupiec, jak i całego powiatu olsztyńskiego.
To jest miłe, że dostrzega się jakieś tam zasługi, powiedzmy, w tej ciężkiej pracy. No, miłe jest, że władze do, dostrzegają.
To już było nie pierwszy raz.
Nie rozumiem tego zupełnie.
Co drugi rok dostajemy to wyróżnienie.
Bądź co bądź, trwają powiatowo-gminne.
No, byłam szczęśliwa, że ktoś docenia naszą pracę.
Witam oczywiście wszystkich tutaj mieszkających, ale bardzo gorąco pozdrawiamy tych, którzy są razem z nami, jeżeli chodzi o turystów.
No, mamy około trzystu hektarów ziemi, mamy rzepak, no inne też zboże i jeszcze około stu y, sztuk bydła opasowego.
I już, chodźcie.
Ja chciałbym bardzo serdecznie podziękować rolnikom powiatu olsztyńskiego za trud ich pracy, za tegoroczną pracę, za to, że zawsze można na nich liczyć. Mimo trudności, które dotyka rolnictwo, to rolnik zawsze jest gotowy, żeby służyć Polakom, służyć naszej powiatowej warmińskiej ziemi.
Wykonują bardzo dobrą pracę, często żmudną, ale dzięki nim podczas tych wszystkich kryzysowych tematów, czy geopolitycznych, czy środowiskowych, z którymi się spierają na co dzień, oni sobie doskonale z tym radzą i robią wszystko to, żeby na naszych stołach niczego nie zabrakło. Nie zabrakło tego przysłowiowego chleba przede wszystkim.
Wieś to jest gwarant bezpieczeństwa żywnościowego, a Warmia i Mazury mają tutaj ważne znaczenie z tego względu, że to właśnie tu powstają różnego rodzaju produkty, które, no, z którego Warmia i Mazury są dumne.
Warto rolnikom dziękować, warto gospodarzom dziękować za to, że jesteśmy bezpieczni jako społeczeństwo pod tym względem chyba najbardziej e, istotnym dla każdego człowieka pod względem żywnościowym.
A smacznej, regionalnej i dobrej jakościowo żywności nie brakowało na wszystkich dożynkowych stoiskach. Każde z sołectw i organizacji biorących udział w święcie plonów własnoręcznie przygotowało prawdziwe smakołyki.
Już po krótkim tylko przejściu widzę, że naprawdę jak zwykle koła gospodyń wiejskich dały radę i na pewno będzie warto i jest czego spróbować.
Placki ziemniaczane, kartacze, to są takie rzeczy, które bardzo mi smakują, na, na których też zostałem wychowany, więc z chęcią tutaj właśnie próbuje i wyśmienite są te potrawy, które tutaj są podawane.
Praktycznie w połowie imprezy są już po sprzedaży wszystkich produktów, czyli można powiedzieć, że jest naprawdę fajnie, bo przede wszystkim mieszkańcy odpowiedzieli na to i przyszli tutaj do Biskupca świętować razem z rolnikami.
Najlepsze w historii dożynki powiatowe powiatu olsztyńskiego, ale w Biskupcu zawsze jest znakomita atmosfera. To ludzie o tym stanowią i ja się tu czuję bardzo dobrze.
Dumny jestem z naszych sołectw, które przygotowały niesamowite stoiska, niesamowite smakołyki, niesamowite wieńce, chleby. I tutaj, jeżeli chodzi o dożynki, to każdy aspekt taki historyczny i też jeżeli chodzi o naszą tutaj tradycję i kulinarną i tych wszystkich wydarzeń kulturalnych, są zachowane i tutaj naprawdę wielkie słowa podziękowania dla tych wszystkich osób, sołtysów, rad sołeckich, mieszkańców, którzy przygotowali to, bo naprawdę to była ciężka, ciężka praca.
A efekty tej ciężkiej pracy docenili zarówno mieszkańcy, jak i komisje konkursowe, które oceniały dożynkowe stoiska, wieńce oraz chleby. Decyzją jury w konkursie na najsmaczniejszy chleb trzecie miejsce zajęły sołectwa Rukławki oraz Kamionka. Drugie miejsce należało do Sadowa, zaś pierwsze miejsce zajęły Kobułty.
Kobiety same tutaj pieko, yy, przepisy babuni i to jest cała, cała procedura, gdzie one nawet nie chcą zdradzić, jak to robią. Nie liczyliśmy na to w ogóle, ale dziękujemy za docenienie. Także się cieszymy z tego pierwszego miejsca.
W kategorii najładniejsze stoisko dożynkowe trzecie miejsce wśród sołectw gminy Biskupiec zajęły Biskupiec Kolonie oraz Stryjewo. Drugie miejsce zajęły Borki Wielkie. Natomiast zwycięzcami tej kategorii zostały Rudziska.
To jest ciężka praca, tak? Czy koronkę zrobić, czy, czy to jedzenie wytworzyć z tymi rękoma z pasji po prostu, bo, bo to trzeba mieć i pasję. Ale dziękuję za pomoc za mieszkańcom, którzy przyczynili się do tego, do tej nagrody, no i po prostu gratulowali, no i się cieszą. No ja myślę, że no jest, też jestem szczęśliwa, no bo no, doceniono moją pracę, tak? Bo ja to kocham po prostu robić.
W kategorii najładniejszy wieniec pierwsze miejsce przyznano Bredynkom. Natomiast nagrodę za najpiękniejsze stoisko z powiatu olsztyńskiego starosta przyznał sołectwu Marcinkowo.
W kwietniu dopiero w tamtym roku się zawiązaliśmy i od tego momentu zawsze się śmiejemy, że jedziemy po sukces. Naszym sukcesem to jest właśnie albo zdobycie nagrody, albo zadowoleni klienci, albo w ogóle fajna zabawa. I zawsze jedziemy z takim nastawieniem.
Ja bardzo serdecznie dziękuję wszystkim sołectwom, kołom gospodyń wiejskich, wszystkim organizacjom, stowarzyszeniom, które przygotowywały dzisiejsze stoiska, bo ta praca, trud jest bardzo wielki włożony w to, żeby tutaj dzisiaj przyjechać i, i tak pięknie udekorować i zrobić To, te stoiska, które właśnie w tym roku w Biskupcu są przygotowane.
Jak zawsze na najmłodszych czekała strefa zabaw, a dożynkowe biesiadowanie swoimi występami uświetnili lokalni oraz zaproszeni artyści. Na scenie można było podziwiać węgojską stróżkę, warmińską kuźnię, chór Innamorati, dzienny dom pobytu Senior Wigor,
Pośpij sobie dłużej, bo świat to zasmucił i nikt ci nie będzie grał.
zespół Wapniaki
Świecą, ścicha gwiżdże nocny stróż, a kat Maciejewski tam pod szubienicą na to się czeka już.
oraz zespół Stare Jare z Litwy.
Się najbardziej wami zachwycam stare wileńskie ulice.
Zaś gwiazdą wieczoru był zespół Pączki w Tłuszczu, którego założycielem jest aktor Tomasz Karolak.
Architektonicznie choćby miasto jest bardzo fajne i w ogóle słyszałem o tym mieście, bo wielu moich znajomych ma tutaj dookoła jakieś swoje siedliska, więc y, wiem, że prężnie miasto działa, jest czyste, fajne, przyjemne. Natomiast my przyjechaliśmy tutaj z koncertem, zespołem, który kiedyś został powołany dla jaj. Dla tych, co nie wiedzą, dla żartu. Znaleźliśmy swoją niszę w, w, jak ja to mówię, graniu, graniu rocka dla kobiet i dzieci. Czyli to nie jest, prawda, rock z poważną, wymalowaną gębą, prawda, satanistyczną czy jakąś, tylko się bawimy, gramy też swoje wersje, czyli covery innych zespołów. Cały nasz koncert to jest po prostu jedna wielka zabawa.
Tegoroczne dożynki były naprawdę niesamowite, dlatego zachęcamy do obejrzenia pokaźnej galerii zdjęć z tegorocznego Święta Plonów, którą można znaleźć na facebookowym profilu Biskupiec Krajobraz Pełen Możliwości. Zaś pełną listę wyróżnionych rolników znajdziecie na stronie internetowej biskupiec kropka p l.